Cześć, jest dzisiaj z nami cubot KingKong Ace 3. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek. Mirosław Mazanec albo pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę, tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów. Z tego nie. Cena. W tym momencie, jak wejdziecie sobie na sklep Cubota na AliExpressie, to znajdziecie ten model w cenie około 1000 zł, ale jego sprzedaż jeszcze się nie zaczęła. Ona zaczyna się 22 lipca i w momencie, kiedy ona się zacznie, to ta cena będzie wynosiła jeszcze z tym kodem, który też tam wrzucam w opis pod filmem, 130 dolarów, bez jednego centa oczywiście, co w przeliczeniu na złotówki daje nam jakieś 500 zł i za 5 stówek to spokojnie ten telefon mogę polecić, bo jest naprawdę ok w porównaniu do ceny, jaką trzeba będzie za niego zapłacić. Pudełko. Do tej pory Cuboty, jeżeli dobrze pamiętam, były w takich małych, dosyć płaskich pudełkach, chociaż zawsze tam było wszystko, w sensie jakaś folia i ładowarka i tak dalej. Natomiast tutaj o, takie pudełko całkiem ładne, duże, spore. Na szczęście zawartość też jest godna pochwały, dlatego że tutaj oczywiście był telefon. Tutaj mamy szpileczkę do wysuwania tacki na karty SIM. Jedną z kart można zastąpić kartą pamięci. Tutaj takim płaskim, więc nie ma etui, no ale w pancernych telefonach wiadomo, że etui nie jest potrzebne, natomiast jest coś innego, jest szkło na wyświetlacz i to jest ok. Jest zamontowana od razu folia słabej jakości, znaczy słabej w sensie, że dosyć mocno się rysuje. Ja jej nie zdejmowałem z telefonu, no ale ona po tych nie wiem, tygodniu, półtora tygodnia używania tego telefonu nie wygląda najlepiej. I tutaj jest ładowarka 33W, z dwóch stron USB-C kabelek. No więc do pudełka zastrzeżeń nie mam żadnych. Chowam, sprzątam bałagan i opowiadam o samym telefonie. Zacznijmy sobie od budowy i od wykonania. Telefon pancerny, ale zobaczcie, to jest chyba najlżejszy, najsmuklejszy telefon pancerny, z jakim miałem do czynienia. Zresztą porównajmy go z jakimś innym telefonem. No, to taka jest różnica. On waży niecałe 300 gramów, tamten 600 i w zasadzie używamy go tak jak cywilnego telefonu, nie wypycha kieszeni, dobrze trzyma się w łapie. No, tutaj nie ma żadnych problemów, fajna sprawa. Budowa. Oczywiście jest uszczelnienie IP68, 69, 1,5 metra, zanurzenie w słodkiej wodzie do 30 minut, odporność na pyły i tak dalej. Także tutaj nie ma się co bać. No i budowa, wszystko jest tutaj zabezpieczone, tak jak w każdym standardowym telefonie pancernym, z tym tylnym wyświetlaczem, zaraz o nim powiem. Na dole mamy Wejście na USB-C, ale nie ma gniazda mini jack na słuchawki. Zazwyczaj w telefonach pancernych udaje się zachować to wejście. Tutaj niestety nie. Tutaj z boku mamy czytnik linii papilarnych i przycisk do regulacji głośności. I teraz tak, metody odblokowania. Czytnik, który jak widzicie nie jest najszybszym czytnikiem, ale działa. I jest jeszcze rozpoznawanie twarzy, które działa też, aczkolwiek częściej używałem czytnika. Przyciski do regulacji głośności to tutaj nie ma nic, o czym warto by mówić. No i tutaj jest wejście na dwie karty SIM, tak jak już mówiłem, jedną z nich można zastąpić kartą pamięci. Tutaj pamięci wbudowanej mamy 256 GB, także też nie jest źle. I tutaj mamy przycisk programowalny, do którego możemy sobie przypisać różne czynności. Ja mam do jednokrotnego naciśnięcia latarkę, do dwukrotnego chyba nic nie przypisywałem, a do długiego przytrzymania wydaje mi się, że mapy. Sprawdźmy. Tylko najpierw go trzeba odblokować. Tak jest. O, są mapy do tego przypisane. No więc tutaj co do budowy absolutnie się nie czepiam, bo jest ok. No i ten tylni wyświetlacz, to może od razu opowiem o wyświetlaczach. Dlatego, że z przodu mamy IPS LCD, odświeżanie 90 Hz. Co w nim jest ok, a co nie jest ok? No to tak jak już mówiłem, jest ta folia naklejona. On w pomieszczeniu jest w porządku, natomiast jak wyjdziemy na dwór, on nie jest najjaśniejszym wyświetlaczem LCD, z jakim miałem do czynienia, jest raczej ciemny, trzeba przysłaniać ekran ręką, tak żeby coś na nim zobaczyć w pełnym słońcu. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, tutaj zobaczcie na te rogi. One zachodzą troszeczkę czasami, jak coś mamy tutaj na górze na belce, to jest tak jakby przycięte. No tak tutaj jest. Oczywiście, ponieważ to jest Full HD+, ale LCD, no to nie ma Always on Display. Jest dioda powiadomień. Złośliwie, tradycyjnie w tym momencie nie mam żadnego powiadomienia, ale zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w ustawieniach. Możemy sobie ustawić i dioda powiadomień nam się świeci. Zresztą jak ładujemy ten telefon, też nam się dioda powiadomień może świecić i tak dalej, i tak dalej. Także to jest kolejny telefon, jaki ja ostatnio mam, właśnie te pancerne to <laughs> mają tą diodę powiadomień i to jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Jak nie ma Always on Display, to taka dioda powiadomień być powinna moim zdaniem. I pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają ustawienia tego wyświetlacza i co my tutaj w nich możemy zrobić. No bo tak, to jest poziom jasności, jest automatyczna jasność, działa ok. Wygaszanie sobie nastawiłem na 5 minut, ciemny motyw. Tutaj mamy opcję wyświetlania kolorów, naturalne, wzmocnione, nasycone albo adaptacyjne. Ja mam naturalne.
I tutaj jest odświeżanie auto, czyli telefon sam sobie skacze pomiędzy 60 albo 90, a ja sobie wrzuciłem na 90 i w ten sposób ten telefon troszeczkę płynniej działa. Oczywiście ja mam obsługę gestami, ale jak ktoś nie lubi gestów, są też trzy przyciski, zresztą można sobie zmienić ich kolejność w ustawieniach, także tutaj tak to wygląda. No i wyświetlacz za te 5 stówek, 6 nawet, jest moim zdaniem ok. Działanie i oprogramowanie. MediaTek Helio G88 z układem graficznym Mali G52. No i to jest procesor do zadań podstawowych. Tutaj wielkich cudów nie należy się spodziewać. W Antutu benchmark już pokazuje wynik, bo oczywiście zrobiłem test 248 tysięcy punktów. Bardziej ważne od wyników Antutu jest to, jak to chodzi. No więc sobie spróbujmy wczytać jakąś stronę. Proszę bardzo, wejdźmy sobie, nie wiem, tutaj. No i to wszystko się wczytuje, o, powiem w ten sposób. To tempo oczywiście wczytywania nie jest oszałamiające, ale też teraz będąc na przykład na wakacjach, zobaczcie za chwileczkę troszkę zdjęć, używałem ten telefon i dało się go używać, tak? Także tutaj naprawdę za te pieniądze, zwłaszcza za te 500 zł, nie będę na nic narzekał. Dobrze działa GPS, to jest na pewno jego plus. Dobrej jakości są rozmowy telefoniczne, to też jest jego plus. A jeszcze oczywiście zapomniałem pokazać Wam głośnik. Głośnik jest jeden, głośnik jest tutaj i on jest donośnym głośnikiem. Już puszczam tradycyjną muzyczkę, bo jak żeby było inaczej, choć tutaj, pszczółko, jesteś, jesteś. Uwaga, jedziemy.
In the sky. I can't get enough of sweet, sweet loving like I just a couple beats.
Łatwo przysłonić.
I'm good to you, honey, I leave me, and I'll be sticking to you. I'm good to you, honey, I'm good to you, honey.
Nie jest najgłośniejszy. Wydaje mi się, że w takich telefonach nawet kosztem jakości te głośniki powinny być jak najgłośniejsze, no bo wiadomo, tak, gdzieś na budowie, gdzieś podczas pracy, jak ktoś do nas zadzwoni, no to trzeba słyszeć, że ktoś dzwoni, ale na szczęście, pamiętajcie, ratuje nas zawsze tutaj dioda powiadomień. No więc do działania się nie czepiam, bo w każdym aspekcie tutaj jest w porządku, jest tak, jak być powinno, NFC tak samo jest i też działa. Oprogramowanie.
Android 14. Zaskoczenie, bo bałem się, spodziewałem się, że będzie Android 14, 13, jest 14, więc spoko. Z rzeczy takich drobiazgów w codziennym używaniu, zobaczcie, tutaj tą belkę wyszukiwania mamy na górze i jej nie można za diabła ruszyć, ani przenieść, ani skasować. Ona po prostu tam jest na górze i tkwi, nie wiem dlaczego. I teraz jak chcemy sobie też ściągnąć tą belkę z powiadomieniami, to nie możemy tego zrobić, nie ma też w ustawieniach takiej opcji, żeby to zrobić z dowolnego miejsca na wyświetlaczu. Zawsze musimy tutaj na górę sięgać, przy czym i tutaj, i tutaj jest tak samo. Wracając do ustawień i do tego, co my mamy tutaj w środku, bo to też mogę szybciutko pokazać, no to jest właśnie ten Smart Key tutaj programowalny. To już pokazywałem, jak to wygląda i to jest fajna rzecz. Tutaj oddychające światło. To jest właśnie ta dioda powiadomień, którą sobie ustawiamy, co chcemy, żeby nam pokazywała. Tutaj mamy nawigację. O, tak jak widzicie, tutaj też jest kilka tych możliwości ustawienia. To, co już mówiłem. Bateria, no to wiadomo, pamięć 256, tak jak już mówiłem, tutaj jest to rozszerzenie o 8 wirtualne, no 8 RAMu też nie jest źle. Wyświetlacz, tapeta, tutaj nie ma nic ciekawego. Tu jest DuraSpeed, który ja sobie zawsze wyłączam, żeby nam nie zamykało aplikacji w tle. No i tutaj jest drugi ekran. O. I tutaj sobie ustawiamy wszystko, co chcemy na tym drugim ekranie, żeby nam się pokazywało. O, teraz powinien być. No i tutaj w bok mamy muzykę, migawkę. Tutaj mamy powiadomienia, a tutaj mamy stan baterii. Tyle, koniec, kropka. Najważniejsze rzeczy pojawiają się na tym wyświetlaczu, także jak nie chcemy jak gdyby sięgać do całego telefonu, możemy trzymać ten telefon tak, uderzyć sobie w wyświetlacz. Wtedy on nam się powinien podświetlić i dostaniemy tam wszystkie powiadomienia, jakie powinniśmy mieć. No to tak tutaj wygląda. Tutaj jest wybór tarczy, bo możemy sobie wybrać różną tarczę. O, interfejs powiadomień. No, więc to już każdy sobie tam ustawi to wszystko tak, jak chce. I wróćmy jeszcze do ustawień. System, no to tak jak już pokazywałem, no, tak jak już mówiłem, Android 14. No i tutaj informacje o telefonie. W sumie nie mam się do czego przyczepić. Zdjęcia, filmy, czyli co my mamy tutaj z tyłu? Trzy oczka, ale tak naprawdę są dwa, to jest 100 megapikseli obiektyw główny i 5 megapikseli makro, a z przodu mamy 32 megapiksele, ale można też oczywiście sobie robić zdjęcia w ten sposób, korzystając z podglądu głównym obiektywem.
Jak to wszystko wygląda? Aplikacja jest dosyć prosta. Jedna rzecz, która mnie wkurza, lepiej wychodzą zdjęcia z włączonym HDR-em. Natomiast one długo się naświetlają, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, on zawsze natywnie jest wyłączony, więc jak chcemy mieć lepsze zdjęcie, to zawsze musimy pamiętać, żeby ten HDR sobie tutaj wrzucić. Zaraz pokażę różnicę. No i tutaj mamy tak, makro, Ultra HD, tutaj jest zdjęcie zwykłe, tutaj jest film Full HD, tu jest Night View, czyli monochromatyczne w ciemności i tutaj mamy QR code, tryb profesjonalny, slow motion i tak dalej, i tak dalej, tryb portretowy. Jakby ktoś chciał, no to może się tym bawić, przy czym tak jak mówię, nie jest to jakoś specjalnie zalecane. Tutaj pod paluchem mamy dwukrotne przybliżenie, jak sobie klikniemy, jak trafimy, a na maksa, nawet nie pamiętam, chyba 8 razy. Tak, 8 razy możemy się przybliżyć. Dobra, i jakość zdjęć. Jakość zdjęć jest podstawowa. W telefonie za 5 stówek ciężko spodziewać się czegoś więcej. I ja już Wam pokażę, jak wyglądają na przykład zdjęcia z HDR-em i bez HDR, bo to jest ciekawe. No to różnica jest taka, czekajcie, bo tutaj gdzieś miałem lepszą. O, tutaj jest z, tutaj jest bez. No i naprawdę w z mamy wszystko bardziej żywe, wyraźne, ładniejsze są te kolory. Bez jest gorzej. No w sumie się nie będę jakoś specjalnie czepiał, bo za te pieniądze nie ma się czego czepiać. No już może nie gadam, zobaczcie, co udało mi się tym telefonem wykonać i złapać. O, tutaj jest to zdjęcie pierwsze właśnie, to jest bez trybu HDR, a tak wygląda z trybem HDR. No to zobaczcie, jak tutaj na przykład zwróćcie uwagę na trawę. Tutaj specjalnie nic nie widać, jest ciemno, tutaj jest już zdecydowanie ładniej. No, nie gadam, oglądajcie.
1, 2, 3 to jest film Full HD, bo tylko w takiej rozdzielczości można tutaj coś nagrać. Wygląda to tak. Dźwięk zbierany jest tak, jak w tym momencie słyszycie, czyli pewnie szału nie ma i w sumie za te pieniądze nie ma się co dziwić. Dzień dobry, a to krótka piłka z przodu, czyli film z rozdzielczości Full HD. Pewnie też się trzęsie, w związku z czym szybko znikam. Co nam jeszcze zostało? Bateria 5100 mAh, czyli to nie są żadne gigantyczne wyniki, to jest taki wynik typowy dla cywilnych telefonów. Tutaj mi z tym procesorem w takim używaniu, jak widzieliście, czyli tych zdjęć tak specjalnie nie robiłem, po prostu coś sobie w tym telefonie grzebałem, on mi starczył na 2-3 dni. Jak ktoś mocniej go przyciśnie, to i w półtora dnia ten telefon wyładuje, ale bateria jest naprawdę bardzo w porządku. Ładowanie 33W, więc też nie jest specjalnie szybkie, nie jest specjalnie długie, to jest jakieś godzina 30 i ten telefon jest naładowany do pełna. Czyli co ja sobie sądzę o tym telefonie? Za 5 stówek dostajemy telefon do podstawowych zadań, za to pancerny. Jak ktoś nie chce nosić typowego pancerniaka kloca, który waży ponad pół kilograma, tylko chce mieć coś smukłego, szczupłego, bardziej cywilnego pod względem wagi i wielkości, no to to jest naprawdę bardzo fajne urządzenie, które przy okazji nie wydrenuje specjalnie waszej kieszeni. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!